Cześć, witam Was na kolejnej audycji z serii Szumiąca garść marzeń. Tym razem zamieniliśmy się i nie będzie z nami kociołka. Tydzień temu Paulina mówiła Wam o tym, jak zmieniać marzenia w cele i jak do nich dążyć, jakie kroki podejmować, aby po kolei móc cieszyć się z realizacji swoich marzeń. Ja dzisiaj chciałbym pokazać Wam kilka przydatnych narzędzi, które pomogą Wam osiągnąć cel w codziennej pracy. Pierwsze zadanie brzmi: działaj. Nie od jutra, nie od pojutrze, nie od świąt, nie od nowego roku, bo nie zorientujesz się, a obudzisz się z ręką w nocniku. Druga sprawa to usiądź i przemyśl swoje cele. Te na miesiąc, te na pół roku, na przyszły rok. Może masz jakieś duże cele, które chcesz zrealizować w kilka lat. Może masz wymarzony dom nad jeziorem czy w górach. Nieważne, jakie masz marzenia. Zacznij od tego, aby je spisać. Gdy już to zrobisz, zapisz swój najbliższy główny cel na dużej kartce papieru i powieś w widocznym miejscu. Niech twój mózg ogląda ten obraz codziennie, gdy przechodzisz koło tablicy korkowej, szczotkując sobie zęby, wyobrażaj sobie, jak będziesz się czuł, kiedy zrealizujesz to marzenie. Jak będziesz się czuł w nowym samochodzie, jak będziesz czuł się na szczycie góry, albo jak będziesz czuć się przemierzając dzikie kraje. Nasz mózg ma świadomość i podświadomość. Świadomość to wszystko to, co robimy zgodnie z naszą wolą i decyzjami. Podświadomość jest natomiast narzędziem, które pracuje non-stop. Non-stop. Jeżeli nie będziesz myślał o niczym konstruktywnym i położysz się spać, twoja podświadomość będzie mielić pustkę, ale dalej będzie pracować. Będzie jak betoniarka. Twoją rolą jest wpuścić tam beton. Przed pójściem spać przeczytaj mądrą książkę, zmotywuj się, spójrz na swój cel. Możesz mieć życie jak inni marzenie. Wszystko jest w twoich rękach. Jeśli już dobrze nastawisz się i swoją głowę na myślenie o celu, jeżeli już zaczniesz pozytywnie myśleć o swoim celu, kolejnym krokiem jest praca. Pracuj, pracuj i pracuj. Nie wiem, czy też tak masz, ale ja gdy mam za dużo czasu wolnego, zaczynam za dużo myśleć. Jak zaczynam za dużo myśleć, nachodzą mnie różne wątpliwości. Czy to, co robię, ma sens, czy to się uda, czy pójdę dzisiaj do pracy, jak mi pójdzie, co z drużyną, a jak ja te studia skończę. To działa na nas okropnie destrukcyjnie. Przytoczę znowu słowa mądrej osoby. Ten, kto ma najwięcej wolnego czasu, twierdzi, że ma go najmniej i jest najbardziej nieogarnięty. Jeżeli dosłownie zawalisz się robotą od rana do wieczora i nie będziesz miał czasu myśleć o niczym innym, zobaczysz, efekty przyjdą. Zobaczysz, że jeżeli będziesz zawalony robotą od rana do wieczora, wszystko ci wyjdzie, a będziesz miał świadomość konstruktywnie dobrze spędzonego czasu. Jak wiele razy wstajemy rano i mówimy: o Jezu, wczoraj nic konstruktywnego nie zrobiłem.
Nie chcę, żeby tak było. I co? Jest wieczór kolejnego dnia i znowu nic nie zrobiliśmy. Wypucowaliśmy pokój, książki nieruszone, konspekt zbiórki też nieruszony, ale na nic nie mamy czasu. No, na dobrą książkę i Facebooka, owszem, ale to tylko chwilka, to tylko chwilka, żeby się odstresować. Jeżeli już postanowisz sobie pracować nad swoimi celami, zrób z tego przygodę. Kiedy widzę siebie grającego w gry komputerowe i podniecającego się, że podbiłem nowe terytorium, strasznie zazdroszczę mojemu przełożonemu, który co dzień podbija nowe terytoria w pracy. Co dzień i co dzień i co dzień. Podczas gdy ja przez 3 godziny podbiłem 3 państwa, przybyło mi 10 kilo, 2 wąsy i dupa mi urosła, on jest bliżej tego, żeby w końcu nie pracować. Fajnie w wieku 26 lat jeździć Mercedesem ze skórzanymi fotelami za 130 tysięcy. Można też iść od rana do wieczora do pracy i uciekać potem tylko w gry komputerowe. Wybór należy do nas. Moi przyjaciele powiedzieli mi kiedyś: kurczę, gdyby nie było komputerów, tyle byśmy zrobili, tyle byśmy odkryli. I to prawda. Okej, ale teraz co zrobić, żeby nasze cele, o których często myślimy, myjąc zęby, przy których przechodzimy, w które się patrzymy, no co zrobić, żeby je zrealizować, bo to jeszcze za mało. A propos pracuj, pracuj. Codziennie wieczorem, przed pójściem spać i przed poczytaniem dobrej książki, zapisz zadania na dzień następny. Kieruj się pierwszą zasadą. Rzeczy najmniej przyjemne są przeważnie najważniejsze i trzeba je zrobić na początku. Druga zasada brzmi: nie rób tego, co nie musisz. Jeśli jakaś czynność nie wymaga twojej osoby, aby była zakończona, zleć to komuś innemu. Rób tylko te rzeczy, przy których jesteś niezbędny. Dzięki temu będziesz o wiele bardziej produktywny i zrobisz o wiele więcej rzeczy. Zapisz na kartce papieru wszystkie zadania, które musisz zrobić następnego dnia. Nadaj im hierarchię. Literę A przyporządkuj do zadań o największej wadze. Literę B do tych też ważnych, ale troszeczkę mniej. Literę C oznacz rzeczy, które mogą być zrobione, ale nie muszą. D to rzeczy, które w sumie przydałoby się zrobić w dłuższej perspektywie czasu, a E to rzeczy, które nie są ci na teraz potrzebne. W każdej z tych kategorii zapisz rzeczy najważniejsze i mniej ważne. A1, A2, A3, A4, B1, B2 i tak dalej. Najważniejsza zasada brzmi: zadanie A2 nie może być wykonane przed zadaniem A1. Dzięki temu będziesz tak długo siedział nad okropną żabą, którą musisz zjeść, aż w końcu ją zjesz i dalej cały dzień będzie już łatwiejszy. Jeśli najpierw zrobisz najmniej przyjemne rzeczy, będziesz miał świadomość, że potem będzie tylko lepiej. Każdego wieczora siadaj I rozliczaj się z zadań na dzień dzisiejszy. Tak naprawdę zadania A i B to zadania, które musisz wykonać. Reszta wcale nie jest ważna. Jeżeli już będziesz miał swoje zadania, patrz każdego dnia, czy zadania, których nie wykonałeś, trzeba przesunąć na dzień późniejszy, czy nie. Jeżeli nie trzeba, nie są tak naprawdę ważne. Harcerski wychowawca od razu zacznie robić obóz, zanim będzie za późno. Przygotuje wszystkie rozkazy, składki. Pracownik zrobi najgorsze rzeczy na samym początku swojej pracy i potem dzień będzie o wiele lżejszy. Zacznij dzień od biegania, bo wieczorem nie będzie ci się chciało. Ważna zasada też mówi o tym, żeby zawsze robić trochę. Wstań trochę wcześniej, przyjdź do pracy trochę szybciej niż inni, wyjdź z niej trochę później niż koledzy. Jedz trochę mniej niezdrowych rzeczy, ćwicz trochę więcej, trochę więcej poświęcaj czasu swoim przyjaciołom, trochę mniej się złość, trochę więcej się uśmiechaj. Jeżeli coś ma być inaczej, musisz czynić inaczej. W przeciwnym wypadku znowu obudzisz się, że od stycznia, od urodzin, od nowego roku, od świąt i nic w twoim życiu się nie zmieni. Każdy człowiek w ciągu swojego czasu pracy efektywnie pracuje tylko 8%. Kiedy jesteś w pracy i masz zadanie do zrobienia, nie zajmuj się rozmowami z kolegami, oglądaniem Facebooka, patrzeniem na YouTube'a, bo to wcale ci nie pomoże. A w tyle twojej głowy będzie dalej przeświadczenie, miałem to zrobić, a tego nie zrobiłem. Położysz się spać z przeświadczeniem, znowu tego nie zrobiłem, znowu tego nie zrobiłem, znowu tego nie zrobiłem. I tym będziesz karmił swoją podświadomość. Gdy obudzisz się rano, pierwsze co, to odniesiesz wrażenie, że coś jest nie w porządku. Bo przez całą noc twoja podświadomość mieliła, tego nie zrobiłem, tego nie zrobiłem. Poczytaj dobrą książkę, która cię motywuje każdego wieczora, abyś wstał rześki. Wstawaj rano. 7-8 godzin snu zupełnie wystarczy, jeżeli jesteś młodą osobą, aby funkcjonować prawidłowo. Nie ma nic lepszego niż uświadomić sobie, że jest godzina 10:30 i w normalnym wypadku byś spał, a zrobiłeś już to, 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 to i to. Nieważne jakie masz cele i marzenia, czy są tylko zawodowe, czy są tylko prywatne, podziel swój czas tak, aby każdą godzinę wykorzystać efektywnie. Kiedyś zrobiłem eksperyment. Wszystkie te porady usłyszałem albo od moich współpracowników, albo z audiobooków Briana Tracy'ego. I wiecie co? Wiem, że wasze pierwsze wrażenie jest, tam co on gada, co on może wiedzieć o kreatywnym spędzaniu czasu, o robieniu wielu rzeczy efektywnie. Tak samo myślałem, kiedy słyszałem te audiobooki. Mówię, gość zbił fortunę, bo mówi ludziom, co mają robić, a to jest takie oczywiste. Nie jest mi to potrzebne. Ale zrobiłem sobie dwa takie dni. Z ręką na sercu miałem 2 dni, w których co wieczór siedziałem, planowałem na następny dzień A1, A2, B1, C1.
Nie wykonałem czynności z serii A w złej kolejności. Było A1, A2, A3, A4, B1, B2, no przy B4 i przy C1 już się też czasami pozamieniałem, ale to były rzeczy już najmniej ważne. I przekładałem je sobie właśnie dlatego, że miałem świadomość, że już dzisiaj zrobiłem wszystko, co jest najważniejsze. I wyobraźcie sobie, znalazł się czas na naukę, znalazł się czas na pracę, znalazł się czas na wyjście ze znajomymi. Dzień był poukładany. Zdążyłem zjeść, zdążyłem się umyć. Potem wiedza zdobyta przez tą godzinę czasu, którą poświęciłem tylko i wyłącznie na czytaniu i wyciszeniu się, zaowocowała dobrymi ćwiczeniami na studiach. Tak więc podsumowując, po pierwsze działaj. Nie od jutra, działaj od teraz. Jeżeli nie zmienisz swojego zachowania, nigdy nie osiągniesz celów i zawsze twoje cele będą tylko w sferze marzeń. Tak, chcę mieć fajne auto. Jakieś tam będzie. Fajne. Wybierz model. Zapisz go sobie. Zapisz kwotę, jaką na nie potrzebujesz i deadline. Czas, do kiedy to zrobisz. Niech twoim długoterminowym celem będzie Porsche, BMW. Ale na teraz weź auto, które jeździ. Jeżeli czujesz, że czegoś ci brakuje, mierzalną rzeczą są oceny w szkole. Załóż sobie, że na pół roku będziesz miał taką i taką ocenę z takiego i takiego przedmiotu. Ale ucz się godzinę więcej dziennie. Siedź troszeczkę mniej na komputerze. Poczytaj fascynujące książki. Zobaczysz, że świat naokoło ciebie jest naprawdę fajny. I nie musisz ograniczać się do siedzenia przy komputerze i uśmiechania się, jeżeli coś będzie bardzo, bardzo, bardzo śmiesznego. Zapisz swój cel. Patrz na niego tak często, jak tylko możesz. Niech wierci ci dziurę w głowie i niech będzie ci głupio, że czas leci, a ty nie robisz nic, żeby go zrealizować. Pracuj, pracuj i jeszcze raz pracuj. Nie miej czasu myśleć o niczym innym. Nie miej czasu na wątpliwości. Niech twoja świadomość i podświadomość dąży do tego, żeby osiągnąć cel. Zrób z tego przygodę. Ekscytuj się każdym następnym krokiem. Mów sobie, brawo, jesteś pół kilograma chudszy. Jesteś o krok bliżej egzaminu na studiach. Jesteś o złotówkę dalej do swojego wymarzonego śpiwora czy namiotu. Codziennie wieczorem poświęcaj 10 minut na rachunek sumienia i wypisz zadania, które masz zrobić następnego dnia. To naprawdę bardzo ułatwi pracę. Nie ma nic gorszego, jak mieć czas i mieć świadomość, że masz dużo rzeczy do zrobienia, ale nie wiedzieć, za co się zabrać na początku i ten czas marnować. W końcu przyjdzie wieczór i stwierdzisz, że tyle miałeś do zrobienia i znowu nic nie zrobiłeś i nie da rady tego inaczej ogarnąć. Zapisuj cele według hierarchii i nie rób zadania drugiego przed zadaniem pierwszym. Powodzenia! Trzymam kciuki za ciebie, a ty trzymaj za mnie. Do usłyszenia.